Powiem to teraz i na samym końcu tego odcinka, bo ostatnią rzeczą, której pragnę, to to, żebyście mnie źle zrozumieli. Szczególnie jeśli chodzi o tak delikatny temat, jak ten dziś przeze mnie omawiany. Ten film nie jest atakiem w żadną ze stron. Jest on bardziej takim rozważaniem, domysłami, taką rozmową z widzem, bo w tym filmie naprawdę pojawi się wiele pytań, na które mam nadzieję, że wspólnie, bez agresji w komentarzach, wspólnie znajdziemy jakąś tam odpowiedź. Nie mam pojęcia, czy się uda. To będzie pierwszy w sumie taki film, w którym będę was prosił o odpowiedź, no ale cholera wie, nadzieja matką głupich. A propos głupich, to ostatnio naprawdę wkurwiają mnie youtuberzy, którzy poruszają ten temat i nawołują do tego, żeby inni youtuberzy też poruszali ten temat. Ze względu na to, że jesteśmy personami rozpoznawalnymi i okej, fajnie, że mówią o równości i fajnie mówią, że o tym, co się zadziało, ale przez czternaście minut gadać, że uwaga, zło jest złe, albo że uwaga, nie wolno bić ludzi, wiesz dlaczego? Bo bicie jest złe. Jakby tego kurwa nikt nie wiedział, nie? Bo serio, po jaką cholerę zabierać głos, gdy tak naprawdę nie masz nic do powiedzenia, tylko powtarzasz te same asekuracyjne rzeczy, które mówili inni youtuberzy w taki sposób, w taki wycofany sposób, tak żeby aby na pewno nikt się nie obraził. Bo według mnie jednak jak mówisz swoje zdanie, to okej, mów je kulturalnie, tak, tak życzliwie, nie atakująco, ale jednak mów swoje zdanie, nawet jeśli komuś się ono nie spodoba. Na tym polega właśnie wypowiadanie się tak ogólnie, w internecie, na żywo, a nie w taki sposób, żeby, żeby każdy nas lubił. Wiem, że tym filmem nie każdy będzie mnie lubił. Zanim jednak przejdziemy do tych pytań, chciałbym, żebyśmy zdefiniowali sobie kilka zwrotów, które ostatnimi czasy są maksymalnie nadużywane, ale ludzie chyba zapomnieli ich znaczenia. I to jest zupełnie normalne, bo ja często łapię się na tym, że mówię, że bluźnierstwo to to samo co wulgaryzm. Albo mówię, że ktoś tam zabluźnił, a tak naprawdę użył jakiegoś wulgaryzmu. Tak samo ludzie ostatnio mylą chuligankę z faszyzmem. Jesteśmy tylko ludźmi, prawda? To może się mylić. Faszyzm. Nazwa masowych ruchów politycznych, także ideologii o skrajnie nacjonalistycznym charakterze, zmierzających do zdobycia władzy i stworzenia totalitarnego państwa. Jako ruch i ideologia ukształtował się we Włoszech tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Nazizm. Czasem określany również jako hitleryzm, od nazwiska Adolfa Hitlera. Rasistowska, antykomunistyczna, antydemokratyczna i antysemicka ideologia Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotników. N S D A P. Kibic. Osoba zainteresowana konkretną dyscypliną sportu i wyrażająca to między innymi poprzez uczestnictwo w charakterze widza w turniejach, zawodach, treningach i innych występach sportowych.
Kibice często wykazują się dobrą znajomością historii danego zespołu lub historii kariery sportowca, składu osobowego zespołu i tak dalej. Kibol. Osoba związana z subkulturą stadionową, uczestnicząca w zbiorowym naruszeniu prawa w obiektach sportowych, najczęściej na stadionach piłki nożnej. Mianem kiboli określa się również osoby prowokujące do naruszenia prawa i uczestniczące w tak zwanych ustawkach. Chuligan. Nazwa zapożyczona od nazwiska drobnych złodziejaszków z irlandzkiej rodziny Hooligan, mieszkających na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w londyńskiej dzielnicy Southwark. W Polsce określająca młodego człowieka, na ogół kilkunastolatka lub dwudziestoparolatka, który w sposób szczególnie agresywny i ostentacyjny łamie zasady współżycia społecznego, dokonując drobnych kradzieży i rozbojów, zaczepiając osoby postronne, niszcząc mienie i wdając się w bójki z innymi osobami. Chuligani zazwyczaj działali w kilkuosobowych grupach, dających im przewagę fizyczną nad pojedynczymi przechodniami, a także poczucie siły i bezkarności. Słowo na P, którego nie powiem, bo YouTube demonetyzuje za to całe kanały, chyba nie potrzebuje żadnego tłumaczenia. Jest to obraźliwe określenie osoby homoseksualnej, aczkolwiek trzeba pamiętać, że nie trzeba być homoseksualistą, żeby być homoseksualizm. Pociąg romantyczny, seksualny lub zachowanie seksualne pomiędzy osobami tej samej płci. Obok heteroseksualizmu i biseksualizmu jest jedną z trzech głównych orientacji seksualnych w ramach kontinuum seksualnego. Pedofilia, rodzaje parafilii. Stan, w którym głównym lub wyłącznym sposobem osiągania satysfakcji seksualnej jest kontakt z dziećmi w okresie przedpokwitaniowym lub wczesnej fazie pokwitania. Katolik, a raczej katolicyzm. Najliczniejszy nurt chrześcijański uznający prymat biskupa Rzymu, papieża nad całym kościołem oraz dogmat o nieomylności papieża. Termin oznacza również ogół zasady wiary i życia religijnego, do których odwołuje się Kościół katolicki. Katol. Fundamentalista katolicki, fanatyk religijny, zwykle wierzy we wszystko, co usłyszy w kościele, zwykle z takimi ludźmi nie da się rozmawiać, bo są bardzo agresywni oraz narzucają swoje poglądy innym. Jako że wstęp i definicję mamy już za sobą, możemy przejść do głównej części odcinka i pytań, na które naprawdę ciężko było znaleźć mi odpowiedź. U pewnego zachowawczego youtubera o wielkich słowach i małym rozumie usłyszałem, że nie powinniśmy wyciągać zdjęć, na których ludzie przebrani są za psy w tych lateksowych skórach albo mm, w penisy w kolorach tęczy i że to są odosobnione przypadki, są to skrajności i wyciąganie tego nie ma absolutnie żadnego sensu. Po pierwsze, jeśli mamy nie mówić o skrajnościach, to czy również nie powinniśmy mówić o tych wszystkich agresywnych osobach, które na lewo i prawo rzucają pięściami tylko po to, żeby pokazać swoją przewagę siłową i że więcej nie mają nic do zaoferowania? Oraz skoro mamy już machnąć ręką na te wszystkie przebierania, to czy mamy również zapomnieć o wyszydzaniu religii, wszystkich symboli kościelnych i robienia z Maryi waginy? Bo poza samym marszem, na którym można było zobaczyć naprawdę sporo takich obrazów, u pewnej aktywistki można zamówić, żebym się nie pomylił, Cipko Maryjki. Oczywiście ta aktywistka nic złego w tym nie widzi, bo cały zysk z tego idzie na walkę z homofobią. Sam oczywiście jestem osobą niewierzącą, więc całość mogę potraktować na chłodno, ale jeśli to miał być marsz równości, to czemu ten marsz równości jest równy tylko dla poszczególnych grup? Czy bycie homoseksualistą oznacza to, że musisz bać się wychodzić z domu, ponieważ kochasz kogoś tej samej płci? I że powinieneś ukrywać dosłownie wszystko przed strachem, przed brakiem akceptacji? I czy tak naprawdę chodzi o samą odmienność seksualną, czy o parady równości, które coraz bardziej przez osoby homoseksualne są uważane za niepotrzebne? Czy bycie aktywistą oznacza podjudzanie tłumu i wyszydzanie tego, że ktoś w coś wierzy albo że ma zupełnie inny światopogląd i działanie takie no uderz mnie, no uderz mnie, no uderz mnie. I w przypadku wyprowadzonego ciosu pierwsze pytanie: Osoba, która nie ma do zaoferowania nic poza swoimi mięśniami i swoją siłą.
Dlaczego mnie uderzyłeś?
Czy aż tak ciężko jest ci zrozumieć, że ktoś po prostu kocha drugą osobę i nie patrzy, czy, czy, czy to jest odmienna płeć? Czy aż tak ciężko zrozumieć ci, że ktoś może mieć inne myślenie niż ty? I jeśli już tak naprawdę nie możesz, to skąd się bierze ta cała nienawiść, że patrzysz na kogoś i masz tylko jedną myśl. Zaatakować, bo jest zupełnie inny. Skoro jest to marsz równości, to czy to wszystko nie powinno trochę działać na zasadzie piosenki Johna Lennona Imagine? Że wiecie, zero podziałów, zero krajów, zero wojen, zero głodu, zero religii, ale nie zwalczanie jej w sposób taki, żeby wyśmiewać kogoś. I że wiecie, nieważny kolor skóry, nieważne wyznanie, nieważna płeć, kraj pochodzenia czy cokolwiek, bo wszyscy jesteśmy równi, bo jest to marsz równości. I skoro jest to marsz równości, to czy w tym skrócie L G B T Q plus nie powinna się jeszcze pojawić literka H dla heteroseksualistów? Oczywiście biorę to wszystko na takie chłopskie swoje myślenie. I dla, dlatego podkreślałem na samym początku, nie jest to żaden atak, tylko moje rozmyślania i moje pytania do osób, które tutaj znajdą się pod tym filmem. Czy nie byłoby lepiej, gdyby w tym skrócie pojawiło się T H, bo wtedy nie byłoby L G B T plus i heteroseksualiści, tylko było te L G B T plus H, czy tam L G B T H plus i wtedy to wszystko by się łączyło. Nie każdy by musiał się pod to podpisywać, ale ta równość byłaby o wiele bardziej poszerzona, aniżeli podzielona na tych i tamtych, nie? Skoro wszędzie na Facebooku jesteśmy teraz zasypywani tym, że L G B T nic nie zrobiło, na tej paradzie oni byli święci i że to ta druga strona była agresywna, to czemu jest tak bardzo cicho na temat zachowania właśnie ludzi z marszu, którzy rzucali kamieniami i jajkami w przechodniów? Skoro z jednej strony ludzie ogólnie mówią, że to, co robią w łóżku i w sypialni ze swoimi partnerami, to jest prywatna sprawa, to czemu ludzie L G B T wychodzą na ulicę, by pokazać publicznie, co robią w łóżku, mimo że mówią, że to prywatna sprawa? Skoro księża i Kościół tak bardzo chcą moralizować, tak bardzo chcą wychodzić na tych sprawiedliwych i tych, którzy wiedzą wszystko, to czemu mieszają z błotem homoseksualistów, porównując ich do pedofilów? Pedofilów? Czemu dla Kościoła i dla księży pedofilia i homoseksualizm to jest niemal to samo? I skoro już tak bardzo takie rzeczy mówią, to czemu nie zainteresują się pedofilią w kościołach? Bo o tym ostatnio było głośno, a teraz troszeczkę ucichło. Rozumiem, że każdy ma jakiś limit i w pewnym momencie w każdym coś pęknie. Ale skoro tak jest i skoro jesteśmy tylko ludźmi, to czytając na Facebooku takie rzeczy, to drugi, który pluje na L G B T, ma takie wstrętne gęby, że widać głupoty i brak wykształcenia, czyli do Płocka z własnym batonem i gazem. Jakbym bardzo chciał, żeby w końcu się dyskryminowało księży. Obrzydliwa banda idiotów. Wywieźć i zakopać. Pedofile w kieckach napuszczają zabobony, bo nie mogą znieść, że ludzie L G B T się kochają prawdziwą miłością. Kościół pierdoleni pasożyci. Co za ćwoki, żygać się chce. Średniowiecze, bydło dla nienawiści. Wypierdalaj. Pustogłowie Polaków katolików. Polaczki za przeproszeniem, kurwa jego mać, tfu. To czy dalej powinni używać hasła strefa wolna od nienawiści? I ostatnie, żeby was jakoś mocno nie zamęczać, mimo że już pewnie trochę zmęczyłem. Skoro L G B T mówią, że są tacy jak inni, nie są odmieńcami, że wszyscy jesteśmy tacy sami, to po co demonstracje? Tak jak wspomniałem na samym początku tego filmu, ten film to nie jest absolutnie atak w żadną ze stron i mam nadzieję, że nikt tak tego nie odbierze. Są to tylko pytania, na które ja i naprawdę sporo osób, tak patrząc w ogóle po reakcjach ludzi na YouTubie, na Facebooku, wszędzie, nie potrafimy znaleźć odpowiedzi. I mam nadzieję, nadzieję matką głupich, ale mam nadzieję, że w komentarzach wspólnie jakoś damy radę bez niepotrzebnej agresji znaleźć chociaż odpowiedź na część tych pytań. Byłoby naprawdę fajnie, jeśli zachowalibyśmy kulturę. I to tyle. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye.
She disappeared across the floor. She keeps her sense of right when a minute arrives. She knows she gets away with murder. Swallows up your heart.